Cześć, melduje się Kobikowski. Dzisiaj przyjrzymy się pierwszemu naprawdę dobremu Shermanowi od COBI. Poprzednia edycja już była przyzwoita, ale w mojej opinii dopiero teraz wszystko kliknęło na swoje miejsce. Ten model oczywiście wysyła mnie też pamięcią do roku 2013, kiedy to zachwycałem się pierwszym Shermanem od COBI, w ogóle pierwszym czołgiem, jaki miałem w swoich rękach od COBI. Wtedy, słuchajcie, no to teraz już z perspektywy czasu konstrukcja była to taka trochę nieporadna, może nawet śmieszna, ale bez niej nie powstałyby kolejne, coraz to lepsze modele. No a teraz już zupełnie mamy innej klasy model, zaawansowane techniki budowania, tutaj szczegółowo odwzorowane wiele tutaj aspektów tego czołgu, niuansów kształtu i tak dalej. Zapraszam na film. W ten sposób cały model wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. Budowanie było bardzo ciekawe, ponieważ mamy tutaj nowe techniki budowania. Naprawdę świeżutko się to budowało. W kilku miejscach mamy nowe rozwiązania i to się podoba mi bardzo, jak zawsze. Teraz tak, to nie jest zwykły Sherman. To po pierwsze tak, jest Sherman Firefly, czyli zmodyfikowany przez Brytyjczyków amerykański Sherman, doposażony w najpotężniejszą armatę, jaką udało się zmieścić w Shermanach. Mamy tutaj brytyjską 17-funtówkę, potężniejszą nawet niż działo 76 mm amerykańskie, znane choćby z Furii. No to to działo było jeszcze lepsze od tego działa z Furii, 76 mm. Brytyjczykom udało się jakoś tak zrobić, że no w ogóle tak, to działo, zamek tego działa już było strasznie trudno zmieścić w tej małej wieży Shermana, ale się udało, tak? I mamy najpotężniejszego Shermana i te Shermany z długimi lufami oczywiście były przez Niemców uznawane jako cel priorytetowy do zniszczenia, ponieważ to one właśnie były w stanie zagrozić najbardziej Panterom i Tygrysom. Dobra, czyli teraz tak, mamy wyjątkowego Shermana, ale też jest on dodatkowo wyjątkowy, dlatego że jest to polski Sherman, czyli z pierwszej dywizji pancernej generała Maczka, Polskie Siły Zbrojne na Zachodzie. Mamy tutaj Polaków, tutaj jeżeli szybko przerobimy sobie figurki, tu mamy polskiego piechura, tutaj nawet ma naszywkę Poland na ramieniu, bardzo ładnie. Oczywiście pomijając tą naszywkę, to tak mógłby wyglądać też żołnierz brytyjski oczywiście, bo to było zunifikowane. Dobra, i tu mamy jeszcze czołgistę.
Jakiegoś dowódcę tutaj. Zobaczcie, tutaj trochę ten nadruk na torsie, troszeczkę takie te linie jakby się tak trochę rozmazywały. Ale to widać tylko naprawdę w największym powiększeniu. Tu podoba mi się ten mikrofon od komunikatora przypięty na torsie, od radia. To mi się bardzo podoba. No i oczywiście berecik z orzełkiem. Bardzo ładnie. Dobra, teraz wiecie co? Może sobie Aha, może teraz tak. Zobaczmy sobie na to cudo. Wreszcie te proporcje wszystkie tutaj kliknęły na swoje miejsce. Mamy tutaj bardzo dobrze, bo ja sobie go pomierzyłem, mamy bardzo dobrze wyregulowane proporcje, a jeżeli chodzi o skalę, to mamy tutaj idealnie zrobioną skalę 1 do 30. Na szerokości mamy troszeczkę, znaczy on mógłby być jeszcze maciupineczkę przewężony, ale ponieważ zobaczcie, tutaj były tylko pełne study, mamy tutaj pełne study, więc no jakby to nie będę się tego czepiać, tak? Tu nie było możliwości wyregulowania tam na przykład o płyteczkę, tak? Więc ja uważam, że jest bardzo dobrze i tu można by przybić pieczątkę 1 do 30. Owszem, ja tutaj nie jestem w pełni jakby zachwycony, ponieważ ja mam w głowie takie, chciałbym usystematyzować, znaczy chciałbym, żeby COBI <laughs> usystematyzowało swoje modele i żebyśmy mieli skalę 1 do 28 i 1 do 35. 1 do 20, 1 do 28 szczególnie byłaby przydatna do odtwarzania jakichś mniejszych modeli, które w 1 do 35 po prostu byłyby albo zbyt delikatne, albo po prostu, no nie wiem, na przykład COBI chciałoby jakiś model zrobić szczególnie tam, wiecie, bogaty w detale, może coś we wnętrzu i tak dalej, nie? Dobra, tutaj nam, żebyśmy zrobili z tego 1 do 28, byśmy musieli go maciupinkę powiększyć. No a do 1 do 35 to trzeba by go dosyć okrutnie pomniejszyć, chociaż jest tutaj pewne pole, bo zobaczcie, tą przednie koło zębate napędzające, ono powinno być bardzo blisko przedniego wózka. Może tutaj troszeczkę tutaj coś poskracać, pomniejszyć i może by wyszło, ale to nie byłaby prosta sprawa. Teraz tak, ale jeżeli chodzi o, jesteśmy już w skali 1 do 30, no to proporcje bardzo dobrze się zegrały. Wysokość, długość, szerokość. Wszystko teraz jest to możliwe dzięki temu, że COBI zastosowało nowe te elementy takie wyspecjalizowane odlewy wózków. Tak, mocowane w inny sposób. No i wyglądające przede wszystkim nie wymuszające tej strasznie wysokiej sylwetki, tak jak było to wcześniej do czynienia. Właściwie teraz jak mamy już te wózki, moglibyśmy sobie poprzerabiać nasze inne modele bazujące na tym podwoziu. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, mamy tu nawet to takie wysunięcie na tą taką roleczkę wsporczą, która wspiera tą gąsienicę, która biegnie u góry, by wspierało, i tam jest wolne miejsce i tak, jakbyśmy chcieli sobie zrobić takiego naszego Shermana Premium, no to można by tam oczywiście umieścić właśnie jeszcze małą ośkę i to takie kółeczko takie, które najczęściej jest używane jako powrotne i to by mniej więcej pasowało, nie idealnie, ale by dosyć dobrze pasowało do tego kółeczka, które tam moglibyśmy umieścić. Jeżeli chodzi o układ jezdny, to nie mam chyba nic więcej do powiedzenia. No bardzo, bardzo mi się podoba, chociaż wiecie, znacie mnie, ja jestem bardziej zwolennikiem stosowania elementów o takim uniwersalnych, o szerokim zastosowaniu i tu na przykład można by jakieś takie, no nie wiem, beleczki, takie płyteczki z nadrukiem lub może z przetłoczeniem takim właśnie wzdłużnym, ale jakoś tutaj tak odpowiednio mądrze zastosowane, które oczywiście można by stosować w innych miejscach. Tutaj mamy element specjalistyczny, który możemy użyć tylko praktycznie, mi się wydaje, tylko jako te wózki od Shermanów i tym podobnych pojazdów. Wolverine, Jackson, nie wiem co jeszcze, różnego rodzaju Shermany i tak dalej. Może też Stuarty, jeżeli mamy dwa. Dobra, słuchajcie, więc teraz wszystko kliknęło na swoje miejsce. Mamy tu odpowiednio wysoką tą sekcję podwozia, mamy tutaj kadłub i to wszystko nam się nie rozjeżdża. Teraz tak, rozbijmy sobie na części pierwsze nadruki na tym modelu. Mamy tutaj oczywiście pojazd z pierwszej dywizji pancernej generała Maczka. Mamy tutaj właśnie emblemat dywizji. Tu mamy numer, taki numer rejestracyjny samego pojazdu. To oznaczenie cyfra 51 w czerwonym kwadracie, no to mamy oznaczenie pierwszego pułku pancernego. Teraz patrzę na moją ściągę, się trochę przygotowałem. Pierwszy pułk pancerny, kółko, to mamy trzeci szwadron, a ta jedna beleczka w tym pojeździe, no to mogę się jedynie domyślać, że chodzi o czołg, o pierwszy czołg w tym szwadronie, trzecim. Mogę się jedynie domyślać, ale możecie mnie wyprowadzić z błędu, jeżeli macie konkretne informacje. Ta 40 w żółtym kółku, to jest klasyfikacja mostowa w tonach, 40 ton. Shermany miały około 33 ton, ale wiadomo, dawało się to po prostu z lekkim zapasem. Gwiazda oczywiście tutaj aliancka musi być. Tu mamy też powtórzenie kółka. Z tyłu też mamy małą tutaj 51 i emblemat dywizji. To, czego mi brakuje, to oczywiście w takiej elipsie tego oznaczenia PL, ale nadruków już tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo w tym zestawie, więc domyślam się, że no, któryś musiał być wywalony. Dobra, więc nadruki jeszcze tu są na wieży. <laughs> Mamy jeden nadruk. Nie, no tego jest bardzo dużo i duże pochwały, jeżeli chodzi o dobór nadruków. A możemy sobie łatwo załatwić. Mi się wydaje, że tutaj pasowałyby kalkomanie do skali 1 do 35. Są takie arkusze do zakupienia dla pierwszej DPA, Dpanc, więc można sobie go ubogacić. Tak. Dobra, teraz możemy sobie na spokojnie już obejrzeć ten model. Mamy załatwioną kwestię skali, kwestię nadruków, duże pochwały dla producenta za podjęcie takiego starania. No i mamy pojazd taki bardzo, bardzo polski. Do wyboru oczywiście teraz równolegle mniej więcej pojawił się też w sprzedaży Sherman typowo amerykański z krótką lufką. Tam jest oznaczenie też 75. rocznicy lądowania w Normandii, D-Day. Przy czym tam w ogóle to on nie jest identyczny. Ja widziałem, zauważyłem kilka sporych różnic względem tego, jeżeli chodzi o kadłub. To nie jest ten sam model z krótszą lufką, tylko tam też i z tyłu trochę są zmiany, i z przodu, na przykład tam jest karabin maszynowy, tutaj są te takie osłony tutaj tych wizjerów też są inaczej zrobione. No jest kilka różnic. Więc jak ktoś na przykład chciałby bardziej amerykańskiego, no to jest do wyboru inny model. Bardzo, słuchajcie, jeżeli chodzi o przód, bardzo podoba mi się to ukształtowanie tego, te osłony przekładni uwydatnione tutaj i to jest w ogóle bardzo sprytnie zrobione. Bardzo mi się to podoba, że tutaj są tak naprawdę, to są klocki 1 na 2, a ta zębatka to jest tylko na jednym rzędzie. W związku z czym to się trzyma solidnie, bo ja się trochę bałem właśnie, że to będzie takie, że to będzie się ledwo tutaj trzymać. Nie, to tutaj jest właśnie 1 na 2. Pięknie tutaj wszystko jest spasowane, żadnych niedociągnięć. Fajnie to jest ukształtowane to wycięcie i to płynnie przechodzi tutaj. Zobaczcie, czekajcie, czy mi się to uda zrobić. To się bardzo dobrze spasowuje tutaj w ten. No w to od razu tutaj widzicie, no prawie bezszwowo, że tak powiem, w tą konstrukcję na zawiasie, gdzie mamy te klocki półokrągłe. Bardzo ładnie.
Tutaj wreszcie wszystko jest no, tak, jak powinno być, tak jak powinno być. Tutaj sobie otworzymy sobie właziki. Tu można sobie otwierać te właziki. Miejsca tam nie ma dużo, ale można sobie na przykład taki bez nogi korpusik wsadzić i żeby on sobie tam wystawał. Tutaj. Aha, i co też warto zaznaczyć, jest tutaj mamy nieparzystą liczbę studów na szerokość i mi się to bardzo podoba. I tutaj na przykład też by się przydał, widzicie, taki klocek właśnie, takiego, czekam na taki klocek od COBI, 1 na 3 z tymi skosami. Mam nadzieję, że teraz COBI zauważyło potrzebę takiego klocka i już gdzieś tam jest produkowany. On ułatwi mi, znaczy umożliwiłby udoskonalenie konstrukcji na przykład Leoparda. Dobra, teraz tak, tutaj mamy... No i tutaj teraz w ogóle największy taki, najciekawsza sprawa w ogóle, jaka jest w tym modelu, to aż mi się, wiecie, otworzyły oczy i mówię, wow, jak oni to zrobili. To zobaczcie, cały ten tył to jest tak naprawdę taka wielka strukturka na zawiasie, która jest jej taka oś bazowa, płytka, wyobraźcie sobie, jest pod skosem. Tutaj mamy elementy skośne, które w tym kącie w ogóle wyglądają prawie jakby były płaskie. Jest tu minimalne odchylenie, ale to trudno zauważyć. A tutaj zobaczcie, mamy skosik i to wszystko tak się idealnie spasowało, że aż mi się nie chce wierzyć po prostu, jak bardzo to się dobrze spasowało. To wszystko tutaj jest zablokowane taką płytką od tyłu, więc to się tutaj nie rozpada nam. No i dzięki temu, słuchajcie, mamy skos w dół, a tutaj mogły być zastosowane elementy takie skośne w tą stronę i mamy dzięki temu takie ścięcie tego kadłuba charakterystyczne dla Shermana. Bardzo to jest bardzo wyrafinowane i takie, wiecie, przemyślane i widać, że to już, no, wymyślić coś takiego to nie jest łatwa sprawa. Chylę czoła. Dobra. Tu kolejny nadruk. Żeby nie było, wiecie, smutno nam tutaj z tyłu, to możemy sobie otworzyć i zobaczyć silniczek. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wielkie brawa. Bardzo mi się to podoba, że nie zostało to zlekceważone, porzucone. Tylko tutaj ten tył mamy też ciekawie, ciekawie zrobiony. No zobaczcie, co tu się dzieje. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Wieża, miód malina. Słuchajcie, tutaj same zachwyty. Co prawda tutaj akurat właśnie, no, bo te elementy tutaj, te takie, wiecie, co jest jedna Właściwie jedna taka jednostudowa kafeleczka z takim małym wysunięciem w bok i zaokrągleniem. No to tu aż by się chciało, nie? Żeby tutaj nie było tego wycięcia takiego. To jest chyba element zrobiony stricte pod lusterka w tych małych samochodach, gdzie jest zaokrąglenie i wystaje lusterko później przez tą dziurkę. Tutaj jest to wykorzystane w ten sposób. Domyślam się, że kiedyś powstanie taki element bez tego wycięcia i wtedy będzie jeszcze to tak, wiecie, pełniej. Jeszcze tak wypełnione szczelniej, bez jakichś takich nieautoryzowanych szczelinek wszędzie. Tak, tu mi się podoba ładnie. Tutaj też mamy trochę miejsca, żeby wsadzić na przykład właśnie dowódcę. Bardzo ładnie. Oczywiście długa 17-funtówka. Ło matko. Długa 17-funtówka, bardzo ładnie. Słuchajcie, ślicznie to wygląda. Nie ma tam co w ogóle, nie ma to tamto. No i jest to model, teraz już tak płynnie przechodzę do podsumowania. Klasyfikuję ten model absolutnie jako musisz mieć Polaku. Mogłeś pominąć wiele modeli od COBI, ale obok tego przejść nie możesz. Mamy tutaj polską załogę, polskie oznakowanie, pierwsza dywizja pancerna generała Maczka. Bardzo konkretny pojazd. Trudno mi się tutaj do czegoś przyczepić i teraz wypowiedzieć jakieś wyraźne, wyraźne minusy. Mało tego, model jest podatny na takie udoskonalanie. Ja bym w pierwszym rzucie zrobił tutaj te rolki takie w tych trzech miejscach, te rolki takie wspierające górny bieg gąsienicy za tymi tutaj cypelkami oraz bym powrzucał jakieś ogniwa gąsienic tutaj na przód, a jest tutaj, ponieważ to jest powierzchnia na zawiasie, tu można zrobić sobie zaczepiki łatwo i powrzucać sobie właśnie te dodatkowe ogniwa. Chyba nawet w tym zestawie już były dwa ogniwa zapasowe, ale takich ogniw zawsze mamy bardzo, bardzo dużo, więc można spokojnie sobie go udoskonalić i powrzucać jeszcze więcej tutaj elementów na kadłub, żeby go on wyglądał tak bardziej, wiecie już. Tak jak możemy zaobserwować na zdjęciach. Bardzo dobry model, wysoka, wysoka ocena. No nie wiem, ja bym powiedział, że to jest takie prawie 10 na 10. Trudno mi się tutaj do czegoś doczepić. Gdyby to jeszcze było tak, wiecie, właśnie podregulowane do 1 do 28 i gdyby to 1 do 28 było walnięte na pudełku, to wtedy Kobikowski byłby taka już dopieszczony na maksa. Dobra, dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć.